Jest Olafson, jest, brawo. Jest, cały.
O, jak pięknie powiedział.
Cały, <laughs> brawo.
Blasku cudzej chwale. Chwały, Jezus Maria.
Brawo. O,
Olaf, weź o.
Zasłużyłeś bracie na piwo.
Olaf, trzymaj go.
Piwo jest doskonałe.
o.
Daj.
Wszystko jest z wyjątkiem takich wózków, których się podpycha, których się podpycha.
Brawo, brawo. No. No, mama już szczęśliwa.
Boże, jakie to jest ciężkie.
Prawie dwadzieścia, dwadzieścia prawie i dwadzieścia, dwadzieścia godzin, dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć minut. Wody ma pełno. O, brawo.
szesnaście. O kurwa, to ile umierało?
<laughs> No niektórzy pociągiem przyjechali, niektórzy samochodem zrezygnowali.
Czekaj, będzie.
O, brawo.
No wręczajcie, my będziemy zdjęcia robić.
O. Oj.
Pięknie, no.
Ale medalu nie widać. O tak, teraz dobrze. Elegancja. A teraz piwko powitalne.
Tak, dziękuję.
O. Ale zgubiłeś tego, co z nim biegłeś.
Dziadek przed tobą. Ten pan jest tu.
Nie,
<laughs> No, faktycznie dziadek, faktycznie dziadek, a przybiegł.
Ten pan spojrzał. No a co nie dziadek? A co nie dziadek? Ja też babcia, to co mam się wstydzić?
No.
tak, ja usłyszałem po prostu ten tempo.
No. Tuż za. To już le leci ten, co z tobą leciał.
Bo mówię, że jeszcze kurwa po prostu jeszcze
A gdzie ten twój
O.
chwila i spadnę.
kolega co?
Nie, lecą.
A co z A co z Jackiem?
Nie, to jeszcze chwila. Trójka gdzie jest? Trójka gdzie jest?
O!
Trójka jest na dole, za tobą.
Za tobą. Za tobą. Tu, zobacz. On tam w tej grupie za, na.
O kurwa, jeszcze drzewo mu czeka.
Ale to było, ale to było dwie godziny temu.
Ale nie czeka, jest w Brojcach.
Bro, ale to było dwie godziny.
To było dawno, ojej.
Olaf, to było dwie godziny temu.
Zabrać, gdzie on jest?
O.
A tu był? Ja go nie widziałam.
No.
Z koszulką i czapeczką.
O. <laughs>
Płotach.
Nie masz kontuzji, nic? Co?
Na razie nie, maście na razie działają.
Aha. Bo to, bo tutaj niedawno był taki, co z kontuzją go przywieźli.
A to ja wiem, czy młody taki? Co miał po pęcherzu, czy co miał?
To na, na.
Tyle.
Piszczele chyba.
A to wiem, który, bo on, on ze mną smarowałem mu nogi chyba.
Smarowałeś mu nogi? <laughs> No to. No widzisz?
Znaczy zresztą se sam smarował, ale maść mu dawałem.
No. O, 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 proszę, ładne zdjęcie tu.
O, mama robi, rob, rob, rob.
Kurwa, myślałem, że poprawię czas z tamtego roku.
No,
Tutaj się biegnie, z tej strony.
gratulacje, gratulacje.
No tutaj się biegnie.
Ale zobacz, jak on wygląda.
Normalnie przez kory zawsze, wiesz, tam koło tego amfiteatru.
O, ledwo żywy. Zamówiłem tam żarcie, wiesz?
Gdzie?
Tam, obok.
Koło stadionu.
Obok jedzenie zamówiłem. Już, robią.
Tak?
Robią tam na grillu, robią. Tam szaszłyczek zamówiłem i kiełbaskę. O, o. To pójdziemy zaraz do tego. No, za czym oni przylecą, to
Uff, nic nie poprawiłem.
pokaż, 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 pokaż dyplom.
Czemu ty tego telefonu nie, nie, no.
To.
Rozładował mi się, tak że naładować już.
Trzeba ja zadzwonię dopiero czekaj.
O Jezu. O, Olaf Skrzypczak.
Zaraz.
Brawo, pokaż jeszcze ten medal. O, to jest.
No, mamusia.
Pięknie.
No.
Z mamusią teraz. O, gratulacje, dobieg. A jak się denerwowała? Ojejku. Jejku, bo już był, już nie, nie może być takie.
Miałem takie dwa kryzysy,
O Jezu.
Mówiła Greta, że w nocy jak się nie ubiegł.
że w Maszewie chciałem zejść już.
<laughs> O.
Takie złamało w Maszewie. Przed Maszewem.
O.
I później to mnie złamało.
Ja ostatnie sześć kilometrów bez bicia się przyznaję, przeszedłem pieszo.
Nie, ja tutaj się szarpnąłem, wiesz odkąd? Od Zieleniewa. Już mi tak kurwa to. Mówię, gdzie te koło, koło, Zieleniewo. Mówię, nie, już biegnę w Tadziu. Yy, ten. O Boże.
O.
Bieg za mną i z tym Sławkiem biegną. Ja po prostu nie, ja się szarpnął, bo ja po prostu zwariuję przedtem, bo tak pogoda po prostu kurwa asfalt się na serio pogoda.
Pogoda tak gorąco, ślady
Gorąco bardziej niż rok temu.
No tak, tak, no to przecież to wykańcza pogoda, to przy, przy drodze ze czterdzieści stopni na asfalcie.
Asfalt. Asfalt
Asfalt, no. O.
No to krew góra, góralska, to takie zawzięcie.
Ale wie pan, nie poprawiłem z roku, z tamtego roku.
O. Nie.
Tragedia jak cholera.
<laughs>
Ale to się nie liczy, bo najważniejsze ukończyć to.
A ty, ty, ty bierz pod uwagę, że ty nie poprawiasz wieku, tylko idziesz...
No właśnie. No tak. Ważne, że dobiegłeś i, i cały, i cały to jest to, nie?
Lat, no to przybyło.
No.
Piąty. Piąty.
To jest kur... Jak kurwa, weźcie go nauczcie kurwa trasy no bo na pamięć. Już się zgubił gdzieś.
On się zgubił znowu. Zgubił się, zgubił.
W tamtym roku się zgubił, w tym roku się zgubił. On wymyślał tę trasę.
I się zgubił.
I się zgubił.
No mówił właśnie, że się zgubił.
To ładnie, może G P S-a trzeba.
A to nie głupie jest. W ogóle to, co ja powiedziałam wam, że powinniście się meldować sami.
Ale mamo, a gdzie jeszcze? Jeszcze jeździ. Ja muszę mu kurwa akurat mistrzostwo świata zrobić w organizacji.
Dzwonić do nich numer dziesięć tu, numer tam jedenaście tu. To by było
Mhm.
W porównaniu z rok temu było okej.
w miejscu. Niech się notują, jest w tym miejscu, że jest.
Było okej, co nie, ale... Ale w tym roku to po prostu mistrzostwo świata organizacja.
No bo to, to tak jak ten Jacek, no my nic nie wiemy i chcemy go zabrać do domu, a on już dawno poszedł.
Wiecie co, maratony do was nie mają szans do was.
Mhm.
Nie wiadomo W roku
To Nie? Organizacja.
Coraz lepiej, tak jest, brawo.
Yy, na maratonach tak nie ma na, na, kurwa, na każdym punkcie. Mapa to ja schowałem w plecach i ja na pamięć już biegłem, ale na każdym skręcie samochód stał, latareczka, zapaleni byli.
Niepotrzebna. Ja też tak samo.
Ludzie, na maratonach tak nie ma.
Tak?
Ale w maju, jak mieliśmy maraton ten do Gąsek, też tak było.
Mm.
Co pięć kilometrów, co pięć kilometrów wodopój był.
Ja miałem biec, ale nie pobiegłem.
O, brawo, brawo, Olaf. Trzymaj, tobie się też należy, że takiego syna urodziła.
Ja miałem biec, ale nie pobiegłem.
Ona tylko jednego.
Jeden?
Jeden. Ale jak twoje dziecko?
A ja wiem, jak ja nic nie wiem.
Nie wiesz, bo jego córka walczy dzisiaj Mistrzostwa Polski.
<laughs>
Jaka dziedzina?
A,
Nie wiem.
Szermierka, szermierz.
szermierka, mistrzostwa.
Wszyscy lubią w rodzinie sport.
A jest.
Mhm. A ja ekstremalny.
<laughs>
A żona?
Też ekstremalna. <laughs>
Co to taka żona?
Bo to wiadomo, która, piąta, szósta.
A, no, przepraszam.
No, brawo.
Nie?
To ja to chyba poszedł spać, kurwa.
Ja nie wiem, co on robi, wiesz?
Komando taki wojskowy.
No pan mówi, że z nim rozmawiał.
Schmidt.
I co?
Czy on się zameldował w ogóle tutaj?
Chyba nie.
Nie, co ty?
Pan Schmidt jeszcze nie dobiegł.
Ale który numer on miał?
No trójkę ma.
No to to jest, to za tobą biegnie, co ty? Co ty? On jest za tobą.
Trójka minęła Byszewo.
To on biegnie, co biegnie?
No biegnie, biegnie.
Biegnie Jacek.
Ty się żegnał ze mną i myślałem, że to jest on.
czterdzieści minut temu.
Nie, to jest wariat. To jest wariat.
Biegnie, biegnie. Da.
To trzeba dziesiątkę już wziąć.
A, pan dziesiątka.
To wariat, to są wiesz, że on pobiegnie, on skąd?
Dziesiątkę trzeba zdjąć i tu postawić. O.
Który jesteś, Olaf?
A który? Który jest? Dziesiątka, brawo.
Bieg w zeszłym roku?
Nie.
Jaki zdrowy, nie?
A to czorty biegną.
Tort taki, wiesz, chudy, ale mówię, nie, lepiej to chodzisz, a on, on
No.
No ale mama jakbyś biegła, ale jakbyś biegła tempem maratońskim całą trasą, to kurwa.
tutaj nie mógł wstać i po prostu był inwalida.
Olaf idzie się umyć teraz?
Tak, zadzwonię do Grety?
Co? Dzwoń.
Tam dziewczyny dają czy nie?
Idziemy. Na prysznic idziemy, tak?
Ale nie, Forek mówi.
Słuchaj, Olafson.
Tu przyjechały czy z rodzicami?
Nie, przyjechał, w busie były w
To idziemy.
Słyszysz mnie? Słuchaj. Y, tu obok ta, takie samo spa.
A ja tu mam obiad przydzielony.
Ale ja tam już zamówiłem szaszłyczki, śmieczki i tak dalej i robią.
Poczekaj, bo jeszcze o, wykąpię się, bo ja nie przytomny.
Dobrze, ale ty się wykąp, a my tam będziemy siedzieć.
Dobra, dobra.
Obok. Dobra? Tak się wykąpiesz, to tu jesteśmy obok, wiesz. Tam na zewnątrz. No.
Halo?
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 Jestem, żyję.
No cześć,
O. No i brawo, brawo, brawo. Teraz idziemy świętować.